No ja nagrywam już cię.
Pan Król.
Helikopter pana króla.
Helikopter Pana Króla. Son McMissile, Maniek. Liniela Lifting. Francesco, Francesco, Francesco. Zigzag, zigzag, zigzag. I złom.
Złomek.
I złomek, złomek.
Nie, to jest Raul.
Złomek, laul,
Agent amerykański.
tik, tik.
Nie, agent amerykański.
Ale wtedy on sobie pójdzie.
Dobrze.
Tik, tik. Procesor Z.
Nie.
With Hassan. Chupacabra.
Luigi.
Luigi, Luigi.
Słuchaj taka.
Zujtaka, Zujtaka, Kabuto, Szeryf,
Baron.
Baron McMuffin, Skarpeta, Lifting Karen,
Nie, to jest Spider.
Spider,
Angel Spider.
Star Spider, Dusty, Spinger, Kapitan, Kapitan.
Ale nie zakrywaj go całego. Teraz tu. Ła!
I teraz
A jego słabo widać. Czekaj. Tak podniesiemy do góry. No powiedz, jak on się nazywa. Le.
to.
Kochany.